Ten biały pasek na horyzoncie to skały Dover. Stąd z Calais, z francuskiego brzegu do brzegu brytyjskiego jest tylko 37 km. Okręt wojenny mógł przebyć ten dystans w ciągu niespełna 2 godzin. Wydawałoby się więc, że w czasie II wojny światowej Niemcy, obawiając się, że alianci uderzą właśnie tutaj, że tutaj, w Pas-de-Calais, dokonają inwazji, bardzo silnie brzeg w rejonie miasta Calais ufortyfikowali. Ale już kilka kilometrów w stronę Normandii tych fortyfikacji nie ma. Nie ma bunkrów, zapór, stanowisk dowodzenia, koszar umocnionych. Jaki był więc sens fortyfikowania tylko tego brzegu w rejonie Calais? Czyżby Niemcy obawiali się, że alianci uderzą tutaj i tylko tutaj? Nie. Prawda o umocnieniu Calais, rejonu Calais jest inna. Adolf Hitler przybył, aby uczestniczyć w ceremonii podpisania zawieszenia broni kończącego błyskawiczną wojnę we Francji. To na jego rozkaz z pobliskiego muzeum wyciągnięto wagon, w którym 11 listopada 1918 roku niemiecka delegacja podpisywała zawieszenie broni. Uważał, że zmywa tamten hańbiący Niemców akt. Około godziny 15:30 przybył generał Charles Huntziger, któremu towarzyszyli przedstawiciele dowództwa innych rodzajów francuskich sił zbrojnych. 22 czerwca 1940 roku Francja została podzielona na północną część okupowaną i południową, tak zwaną wolną strefę, poddaną władzy rządu francuskiego w Vichy. Wojna we Francji zakończyła się. Trwała wojna z Wielką Brytanią, którą tylko kanał La Manche uchronił przed wkroczeniem niemieckich dywizji. Hitler był jednak dobrej myśli. Uważał, że osamotniona Brytania nie może długo walczyć i oczekiwał, że rząd brytyjski wystąpi z prośbą o zawarcie pokoju. Tymczasem premier Winston Churchill odrzucał wszelkie propozycje i niezmiernie odpowiadał, że nie podejmie rokowań z Hitlerem. Trzeba było więc zmusić go, aby zmienił zdanie, terroryzując ludność. Angielskie miejscowości nad brzegiem kanału La Manche znalazły się w zasięgu niemieckich ciężkich dział, które od początku lipca zaczęto instalować w rejonie Calais. To był właśnie wózek, na który dźwig kładł naboje. I przy pomocy tego wózka dotaczano te bardzo ciężkie naboje do podajnika, który ułatwiał załadunek do komory nabojowej działa. W ten sposób można je było łatwiej wsunąć do środka.
Cztery takie działa zainstalowano tutaj w rejonie Calais, aby ostrzeliwały cele na terenie Wielkiej Brytanii, a gdy stamtąd ruszyłaby armada inwazyjna, te właśnie armaty miały niszczyć alianckie okręty. Od lipca 1940 roku niemieckie działa zainstalowane na francuskim brzegu zaczęły ostrzeliwanie portów Dover oraz okolicznych miejscowości. Jednakże ich pociski nie spowodowały większych strat w obiektach wojskowych, które szybko ewakuowano. Ostrzał zniszczył kilkanaście domów i zabił 16 osób cywilnych. W wojnie z Wielką Brytanią nie armaty jednak miały odegrać główną rolę. Adolf Hitler, zapewniany przez dowódcę Luftwaffe Hermanna Göringa, uznał, że samoloty zmuszą rząd brytyjski do wystąpienia o zawarcie pokoju. Nie uwzględniał jednak, że Luftwaffe, stworzona do wspierania wojsk lądowych, nie była zdolna do działań strategicznych, a walki w pierwszym okresie wojny poważnie nadszarpnęły jej siły. Mimo to Niemcy mogli wystawić przeciwko Wielkiej Brytanii bez mała 2700 samolotów dwóch flot powietrznych, w tym 1400 bombowców. Brytyjczycy nie byli przygotowani do obrony. Do Londynu gwałtownie ściągano działa przeciwlotnicze z innych części kraju. Samolotów myśliwskich też było za mało. 462 myśliwce Hurricane i 279 Spitfire oraz około 160 samolotów Blenheim i Defiant, które ze względu na małe osiągi bojowe nie mogły być brane pod uwagę. Jednakże Brytyjczycy mieli radar i ultrę. W lipcu 1940 roku wzdłuż angielskiego wybrzeża działało 80 stacji radiolokacyjnych, z których informacje przekazywane były do dowództwa lotnictwa myśliwskiego. System Ultra, polegający na odczytywaniu niemieckich zaszyfrowanych rozkazów, pozwalał brytyjskiemu dowództwu na zorientowanie się, gdzie nastąpi nalot i jaka będzie jego siła. Dzięki temu dowództwo lotnictwa myśliwskiego mogło doskonale gospodarować szczupłymi siłami i zadawać Niemcom duże straty. Powietrzna bitwa o Anglię, która rozpoczęła się na początku lipca 1940 roku, nie przyniosła Hitlerowi zwycięstwa, o którym myślał, że rzuci Anglików na kolana. Dzień 31 października przyjmuje się za datę końcową bitwy, której Niemcy ponieśli pierwszą strategiczną klęskę w II wojnie światowej. Hitler sądził jednak, że jego nowa broń rozstrzygnie ostatecznie losy wojny na korzyść III Rzeszy.
To jest Wizerné, miasteczko w północnej Francji. Stąd do Londynu jest 200 kilometrów. Wystarczająco blisko, aby Niemcy mogli myśleć o ostrzeliwaniu stolicy Wielkiej Brytanii za pomocą nowej broni, rakiet V2. One miały startować stąd, gigantycznej podziemnej wyrzutni Wizerné. W 1936 roku w rejonie wioski rybackiej na wyspie Uznam Niemcy rozpoczęli budowę ośrodka doświadczalnego Luftwaffe i wojsk lądowych Peenemünde. Od 1937 roku konstruowano tam i prowadzono próby z rakietami A3, a następnie A4, nazwanymi później V2. Głównym konstruktorem był Wernher von Braun, na tym zdjęciu drugi od lewej. Jego zespół musiał pokonać niezwykłe trudności, jakie przynosiła budowa nowej broni. Dziesiątki prób na poligonie doświadczalnym na wyspie Uznam zakończyło się w ten sposób, pociągając za sobą wiele ofiar wśród więźniów zapędzonych tam do prac nad rozbudową ośrodka. Pierwszy udany start odbył się 13 czerwca 1942 roku, ale rakieta eksplodowała po przeleceniu 1300 metrów. Całkowicie udana próba miała miejsce dopiero 3 października. Jednakże do ostatecznego sukcesu było jeszcze daleko. Brytyjczycy dowiedzieli się o istnieniu ośrodka z tzw. raportu Oslo w 1939 roku, co potwierdziły precyzyjne raporty wywiadu Armii Krajowej, które dotarły do Londynu w połowie 1942 roku. Brytyjskie samoloty rozpoznawcze zaczęły docierać w rejon wyspy Uznam. W maju 1943 roku na zdjęciach lotniczych analizowanych przez Constance Babington Smith rozpoznano sylwetki pocisków V1, a następnie rakiet V2, co przesądziło o podjęciu decyzji o dokonaniu nalotu. W nocy z 17 na 18 sierpnia 1943 roku 560 samolotów zrzuciło na Peenemünde 2000 ton bomb, których wybuchy zniszczyły lub uszkodziły 50 z 80 budynków i zabiły 735 osób, głównie więźniów i osoby z personelu pomocniczego. Zginęło także dwóch najbliższych współpracowników Wernhera von Brauna. Wobec niebezpieczeństwa ponowienia nalotów Niemcy musieli przenieść próby z rakietami do rejonu wsi Blizna w południowej Polsce.
Próby prowadzone tam od listopada 1943 roku były bacznie obserwowane przez wywiad Armii Krajowej, który zdobył wiele części zbadanych następnie przez profesora Janusza Groszkowskiego, a zebraną dokumentację i części rakiet zabrał specjalny samolot przysłany przez Brytyjczyków. W tym czasie zapadła już decyzja o budowie gigantycznych wyrzutni na francuskim wybrzeżu. W październiku 1943 roku w tym miejscu rozpoczęły się wielkie roboty budowlane. Inżynierowie i technicy organizacji Todta, którzy stanowili nadzór budowlany, oraz 1300 więźniów zaczęło drążyć ten tunel nazwany Ida, pierwszą część podziemnego kompleksu. 1300 więźniów spędzonych z wielu krajów Europy, ale przede wszystkim byli to jeńcy radzieccy. Pracowali 16-18 godzin na dobę w nieludzkich warunkach. Najpierw ułożyli szyny. Tutaj biegły tory prowadzące w głąb tunelu, jaki zaczęli drążyć w dawnych sztolniach kopalni kredy w zboczu góry pod Wizernes. To jest główny tunel nazwany Ida. I tutaj po środku biegły szyny i tutaj miał wjeżdżać pociąg przywożący części rakiet V2. Ten tunel był jedną z części kompleksu wjazdowego, dlatego że od niego w bok odchodziły mniejsze tunele. To właśnie jeden z takich podziemnych tuneli, bocznych tuneli. Już wybrano stąd wapienne skały, ale ekipy budujące ten kompleks podziemny nie zdążyły położyć tutaj betonu, nie zdążyły zabezpieczyć tej niszy. Właśnie w takich 8 niszach miały znajdować się wszystkie urządzenia konieczne dla funkcjonowania tego podziemnego kompleksu. Generatory prądu, urządzenia zasilające wodę ten podziemny kompleks, ale i również pomieszczenia dla załogi, dla żołnierzy i dla personelu technicznego. To inny z bocznych tuneli, już całkowicie wykończony. Już ściany kredowe zostały zabezpieczone betonem, zostały zabezpieczone żelbetem. I tutaj, w tym pomieszczeniu, ustawiono generator prądu elektrycznego. Napęd stanowił 26-tonowy silnik z okrętu podwodnego, z U-bota. I ten właśnie silnik uruchamiał generator zasilający energię elektryczną urządzenia tego podziemnego kompleksu. Do dzisiaj zachował się tylko jeden taki zestaw, silnik, generator, ale należy przypuszczać, że w czasie wojny takich właśnie prądnic było tutaj znacznie więcej.
To jest ostatnia część tunelu Ida, jeszcze niewykończonego. I to widać wyraźnie w bocznych niszach, gdzie pozostała niewybrana skała, gdzie pozostało jeszcze oszalowanie, którego Niemcy nie zdążyli zdjąć. Również podłoże to wapienna maź, po której bardzo ciężko się poruszać. Ale ten tunel Ida łączył się z dwoma innymi tunelami, albowiem oprócz głównego wjazdu do wnętrza góry prowadziły dwa mniejsze. Prawdopodobnie chodziło o to, aby pociągi dowożące różne składniki do montażu rakiet nie łączyły się ze sobą, aby pociągi, które przewoziły głowice bojowe, nie były tuż obok czy w tym samym miejscu, do którego wjeżdżały pociągi przywożące paliwo rakietowe. Eksplozja któregoś ze składników wówczas zniszczyłaby cały podziemny kompleks. Tak więc ten główny tunel dalej zakręcał, tam gdzie widać tę białą, wapienną skałę, zakręcał i łączył się z dodatkowymi tunelami. Gdy w Niemczech ruszyła seryjna produkcja rakiet V2, we Francji rozpoczęły się prace nad budową wyrzutni. Von Braun zakładał konieczność zbudowania bunkrów dobrze zabezpieczających urządzenia startowe przed nalotami alianckich samolotów. Czas naglił. Ze Stanów Zjednoczonych szły konwoje przewożące setki tysięcy żołnierzy, tysiące ciężarówek, samochodów, dział, czołgów, samolotów. Anglia stawała się wielką bazą dla wojsk inwazyjnych, które miały uderzyć na francuski brzeg. Niemcy wiedzieli, że w styczniu 1944 roku do Londynu przybył generał Dwight Eisenhower, co oznaczało, że inwazja nastąpi już niebawem. W Anglii ćwiczyli żołnierze wojsk inwazyjnych, a lotnictwo alianckie panowało w powietrzu, nie dopuszczając tam niemieckich bombowców. Jedyną szansą dla Niemców powstrzymania inwazji było uderzenie na alianckie bazy za pomocą rakiet. Tej broni alianci nie mogli się przeciwstawić. Dowódca wojsk inwazyjnych generał Eisenhower wiedział, jak groźna może być nowa broń. Jedyną szansą dla aliantów było odszukanie i zniszczenie wyrzutni.
W tym miejscu budowano halę montażową, wielką sześciokątną halę montażową i budowano ją w bardzo ciekawy sposób. Otóż budowano ją od góry. Najpierw z góry wybrano skałę i to na głębokość 21 metrów. Powstała wielka szczelina o głębokości 21 metrów. W tę szczelinę wpuszczono oszalowania, wpuszczono szalunki i w szalunki wlano beton. I tak powstały ściany hali montażowej, ale skała wapienna po środku jeszcze została. I to miał być drugi etap budowy, wybranie stąd skały i wtedy dopiero powstałaby sześciokątna hala montażowa, w której składane byłyby rakiety V2, hala o średnicy 70 metrów. Ale dlaczego ta hala miała być tak wysoka? 21 metrów. Przecież to jest wysokość siedmiopiętrowego domu. Ważąca 13 ton rakieta miała 14 metrów długości. Niemieccy budowniczowie bunkra Wizerny zaplanowali, że te kolosy będą ustawiane pionowo i po napełnieniu paliwem zostaną wysunięte poza halę montażową, już gotowe do startu. W odległości kilkudziesięciu metrów od wielkich pancernych wrót hali montażowej znajdowały się dwa stanowiska startowe. Z nich co godzina miały być odpalane dwie rakiety V2. Hala montażowa jest pod nami. Ten betonowy blok osłaniał wlot powietrza do kanały wentylacyjne prowadzące właśnie do hali montażowej. A na jej szczycie znajdowała się ta wielka żelbetowa kopuła, 71 metrów średnicy. Ważyła 55 tysięcy ton i zbudowano ją z betonu o grubości 5 metrów. Dzięki temu, że była tak gruba, że miała tak obły kształt, żadna z alianckich bomb, a przecież alianci rzucili tutaj 3000 ton bomb, w tym najcięższych, pięciotonowych Tallboy. Żadna z tych bomb, trafiając nawet w tę kopułę, nie mogła przebić się do środka. Od połowy 1943 roku, gdy wywiad doniósł o rozpoczęciu prac budowlanych na północy Francji, brytyjskie samoloty zwiadowcze przeszukiwały teren, aby zlokalizować niebezpieczne miejsca. W maju 1943 roku wykryto wielki bunkier w Watten, skąd miały startować rakiety V2. Bunkier Wizerny został zlokalizowany 3 listopada 1943 roku, lecz z nieznanych dotąd przyczyn decyzja o dokonaniu ataku bombowego została podjęta dopiero w marcu 1944 roku.
Część brytyjskich bombowców uzbrojono w bomby Tallboy, jedne z największych bomb II wojny światowej. Każda z nich ważyła ponad 5 ton. Dlaczego alianckie dowództwo tak długo zwlekało? Zapewne czekało, aż roboty będą bardziej zaawansowane i przez to zniszczenia większe. Popełniono błąd, gdyż nie doceniono tempa, jakim powstawał bunkier. Gdy nadleciały pierwsze samoloty, beton już dobrze związał, a konstrukcja kopuły okazała się bardzo odporna. Walka z bunkrami, trwająca od marca do lipca 1944 roku, była bardzo zażarta. Żadna z bomb, nawet najcięższe Tallboy, ważące ponad 5 ton, nie były w stanie przebić i zniszczyć tutaj kopuły i tych betonowych umocnień. Szkody, które wyrządziły bomby, były w sumie nieznaczne. Proszę spojrzeć. Jedna z bomb spowodowała odłupanie segmentu bramy wjazdowej. Cały segment pochylił się. Inna bomba wyrwała ogromny, ogromny lej. Prawdopodobnie była to bomba Tallboy. Wyrwała ogromny lej w zboczu góry, powodując osypanie się skał, kamieni. Ale żadna nie przebiła kopuły, żadna nie zniszczyła tego podziemnego kompleksu. Dopiero 28 lipca 1944 roku, gdy sytuacja we Francji już stawała się dla Niemców beznadziejna, Hitler wydał rozkaz zaprzestania prac budowlanych tutaj w Wizerny. Alianckie bomby, choć nie zniszczyły wyrzutni, bardzo opóźniły prace budowlane. W efekcie, gdy ruszyła wielka inwazja, żadna z wyrzutni rakiet V2 nie była gotowa. O świcie 6 czerwca 1944 roku na niemieckie wojska na francuskim brzegu spadła lawina bomb i pocisków. Do boju ruszyło 2200 alianckich bombowców i myśliwców, które zrzuciły 7600 ton bomb na niemieckie pozycje, drogi, linie kolejowe, urządzenia radarowe. Potem do akcji włączyły się najcięższe działa pancerników, monitorów i krążowników. Całkowicie bezkarnie bombardowały niemieckie pozycje, a wróg nie mógł już na to odpowiedzieć. Niemieckie lotnictwo już się nie liczyło. Kriegsmarine była tak słaba, że jakakolwiek próba przeciwstawienia się flocie inwazyjnej skończyłaby się zgubą jednostek stacjonujących w tym rejonie. O 6:00 do brzegów Francji zbliżyła się flota desantowa licząca 224 statki transportowe i 4012 barek desantowych. Brytyjskie i amerykańskie wojska lądujące na plażach Normandii zdołały uzyskać całkowite zaskoczenie i dość łatwo za cenę niewielkich strat uchwycić przyczółki.
Jedynie oddziały amerykańskiej dywizji, które miały opanować plażę oznaczoną kryptonimem Omaha, napotkały zacięty opór niemieckiej dywizji i poniosły duże straty. Jednakże wieczorem sytuacja była już opanowana. Do końca dnia Amerykanie desantowali ponad 57 tysięcy żołnierzy, Brytyjczycy ponad 75 tysięcy, a ponadto na terenie Normandii znajdowało się 23 tysiące żołnierzy wojsk spadochronowych. Do końca 12 czerwca na francuskim brzegu było 326 tysięcy żołnierzy oraz 54 tysiące pojazdów. A każdego dnia przybywały nowe samochody, działa, czołgi. Było oczywiste, że Niemcy tę wojnę już przegrały. Na co więc liczył Hitler? Był przekonany, że im bliżej końca wojny, tym sojusz mocarstw demokratycznych ze Związkiem Radzieckim musiał się rozpaść, gdyż wynik wojny byłby zbyt korzystny dla Stalina. Hitler postanowił przyspieszyć brytyjską decyzję zakończenia wojny, terroryzując Londyn. Miały do tego doprowadzić stałe bombardowania stolicy Wielkiej Brytanii za pomocą pocisków V1 i rakiet V2. Do końca marca 1945 roku z ruchomych wyrzutni w Holandii odpalono 5500 rakiet V2, ale one nie mogły już zmienić biegu historii. Gdy działo zostało załadowane, trzeba je było zaryglować. Po zaryglowaniu zakładano w tym miejscu ładunek detonujący i teraz następowało odpalenie. Odpalenie było elektryczne, dlatego trzeba było uruchomić, połączyć tutaj kontakt, aby z centrali artyleryjskiej oddano strzał.